Witam Was bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Bunny. W dzisiejszej mistrzowskiej bitwie zobaczymy Bloody Angel dziewięćdziesiąt pięć z klanu Fauter na M czterdzieści jeden Walker Bulldog. Generalnie darzę sentymentem ten czołg, swego czasu bardzo dobrze w nim się grało. Cechy charakterystyczne to dziesięciopociskowy magazynek, który wystrzeli-, wy-, wystrzeliwuje pestkę co dwie sekundy i może zadać w sumie tysiąc pięćset damage'u. Także jeśli dobrze wyjedziemy i dobrze pokombinujemy, jesteśmy w stanie rozmienić nawet I S A trzy na jeden magazynek, później reload ponad trzydzieści sekund, ale to już nie jest tak ważne. W tym momencie zakończył, y, pierwszy reload, reload nasz bohater i zobaczymy, co kombinuje. Ja może przyspieszę, bo nic szczególnego się na razie nie dzieje, po prostu stoi, spotuje i czeka na okazję do zadania damage'u. Linia Zygfryda jakąś nie jest świetną mapą do spotowania. Generalnie można coś pokombinować na lewej stronie, odkąd ją przebudowali i na środku, na, między liniami E F jest, y, wzniesienie, można przeżyć trochę dłużej, bo zazwyczaj po lewej stronie mapy przy spocie kończyło się śmiercią. Jak na razie zero dwa i nic szczególnego się nie dzieje, także ja jeszcze przyspieszam. Decyzja o zmianie pozycji i wyruszenie, czyżby no za wcześnie, zdecydowanie za wcześnie na miasto. Tutaj dość ryzykownie kolega próbuje się pokazać. Właśnie, skończyło się spotem, prawdopodobnie jakiś tetek albo ciężki czołg coś tam kombinował. Kolejna decyzja o zmianie pozycji i zobaczmy, gdzie pojedzie tym razem. Jedzie na zielone, w zasadzie tam, gdzie miejsce lighta w pierwszej fazie bitwy. Obrywa jeden z sojuszników, jest dwa cztery, także skończyło się. Walker Bulldog, pierwsze, pierwsze zadane obrażenia sto sześćdziesiąt, trzysta szesnaście i chyba uda się go skończyć. Nie wiem, co ten Walker Bulldog z przeciwnej drużyny chciał osiągnąć, ale na pewno to nie wyszło. No i jesteśmy w swoim naturalnym środowisku, czyli na zielonym. I spokojnie Bloody Angel dziewięćdziesiąt pięć szuka kolejnej okazji do zadania damage'u. Jest T siedem jeden, kolejny amerykański magazynek z sześcioma pestkami, także nie zdjąłby Bulldoga na raz. Jeśli chodzi o działko Bulldoga, to naprawdę robi świetny damage. O, jest R L. Zobaczymy, czy coś się uda. U, właśnie, ale potrafi posadzić takiego kartofla, że w głowie się nie mieści. Wyjechał T siedemdziesiąt jeden i jak na razie wszystko niecelne. Jest gąska, zostały dwie pestki, niestety się naprawił, także, y, czas chyba stąd jechać, szczególnie, że skończył, y, skończyły się pociski w kasecie, także trzeba przeładować. Tutaj Bloody Angel świetnie wykorzystuje kształtowanie terenu, ponieważ chowa się, za chwilę będzie mógł na nich wyjechać po reloadzie i jednocześnie sam nie jest w tym momencie celem ostrzału. Kończy się reload, także zobaczmy, T siedemdziesiąt jeden na ogryzku został rozmieniony. Zwróćcie uwagę na wynik sześć jedenaście, siedem jedenaście w tym momencie, także już przeciwnik myśli, że to będzie łatwa, szybka bitwa i wkrótce e, zwiększy im się win ratio. Ja już wiem, że tak nie jest, ale zapraszam Was do obejrzenia, jak to się stało. Już dwa fragi na koncie Bloody Angela zostają w dwóch na mnóstwo przeciwników. Jest A R L, który nawet nie zdąży obrócić wieży. Jest trzecia pestka, wystrzelane już cztery pestki z kasety. Jest spot, także warto byłoby się schować i poczekać, aż zniknie. Jest K V osiemdziesiąt pięć, który dość na pewniaka tutaj podjechał i chyba się to dla niego skończy śmiercią. Potrzebny jest jeden strzał, zniknął, ale Blind rozwiązał problem. Zostało sześciu przeciwników na dwóch graczy. Jedzie I S U sto pięćdziesiąt dwa pełny. Tam dalej widzimy Tygrysa dwójkę też pełnego. No i w tym momencie można sobie pozwolić na podpaziowanie I S U. Jednak skończyły się pociski w kasecie, także trzeba przeładować. Jeśli chodzi o, mm, rozłożenie amunicji, to dziesięć, y, goldowych pocisków i reszta, y, zwykłych. Myślę, że to jest bardzo dobry układ, bo Bulldogowi nie brakuje penetracji, szczególnie że zazwyczaj bijemy od, y, boku, od tyłu, także mm, jak najbardziej to wystarcza. No i spokojnie patrzymy, aż przeładują się pociski w kasecie. Potrzebna, potrzeba gdzieś czterech celnych strzałów. Jest pierwszy. Właśnie to są te kartofle, o których mówię, tak? Jest drugi, y, jest trzeci. I czy uda się wykończyć I S U? I S U w zasadzie chyba nie bardzo wie, z której strony do niego strzelają, ale została minuta do dekapa, także prawdopodobnie podejmuje decyzję o udaniu się na kapa i zdekapowaniu. Jest jeszcze tam gdzieś w oddali widać pełnego tygrysa, który może się okazać problemem. W tym momencie Bloody Angel został sam na sześć czołgów, także będzie miał ręce pełne roboty, jeśli myśli o wygranej. Wjazd na kapa. Udało się, nawet nie zdążyłem zobaczyć, co to było, w każdym razie zostało zniszczone. Jest spot, także warto by było zaczekać, aż zniknie i wtedy dopiero wybrać kierunek jazdy. Tak właśnie zrobił. E, zdecydował się na przeładowanie, to jest bardzo dobry moment i za jeszcze jakieś piętnaście sekund będzie gotowy do strzelania. Sytuacja no niewesoła i w zasadzie przeciwnicy spokojnie już mogą zakładać, że wygrali tą bitwę. E, Bloody Angel trzyma się na końcu mapy. Jego jedyną przewagą jest to, że ma dużo, y, większy view range, także może strzelać będąc niewyspotowanym. To właśnie robi, chowa się za roślinność. Idzie pierwszy strzał w tygrysa, idzie drugi, jednak on na niego jedzie, także Bloody Angel bardzo przytomnie podejmuje decyzję, że lepiej się wycofać i poszukać jakiejś bardziej dogodnej pozycji. Jest Isu, które też się zbliża na kapa. Zaraz zobaczymy, ile będzie. Tak, dwie pestki potrzebne. W tym momencie został zabity. Bloody Angel dziewięćdziesiąt pięć ma już sześć fragów. I, i jedzie. No zobaczymy, gdzie jedzie. Ja troszkę przyspieszyłem. Wydaje mi się, że teraz pojedzie po Artę, co by było całkiem yy, yy, dobrym posunięciem. I tak właśnie robi, także jest już w okolicach kapa przeciwnika. W pierwszym miejscu arty nie ma, także prawdopodobnie jest gdzieś na A jeden, ewentualnie A cztery za tym bunkrem. No za bunkrem też niestety nie ma. Także może być jeszcze całkiem z prawej, a my zobaczymy, gdzie Bloody Angel pojedzie dalej. Został jeszcze Oj, który może być problemem na pewno od przodu i od tyłu. Artyleria raczej nie. Tygrys drugi, Tygrys pierwszy. Właśnie jedzie sprawdzić pozycję mm, przeciwnika, znaczy pozycję artylerii jednak też jej tam nie ma, bądź nie wystarczyło czasu. Przeładowuje, on będzie przeładowywał jeszcze jakieś piętnaście sekund. Dobra, zwol-, zwolnijmy.
Five minute rolling.
Jest O I, on ma chyba pięćset H P, jeśli się nie mylę, także całkiem sporo. Kończy się reload i zobaczmy. Zastanawia się, zastanawia. No i bardzo niekorzystna sytuacja dla Oja, ponieważ on tutaj nie obniży, a sam obrywa pestki i kompletnie nie jest w stanie nic zrobić. Siódmy frag, artyshot. Nie było splasha, także ciężko powiedzieć, z którego miejsca. No i znów trzeba pojechać na kapa i dekapować, ponieważ został jeden, zostały trzy czołgi i trzydzieści cztery sekundy do mm, końca kapowania, już trzydzieści sekund, także spokojnie podjeżdża. Widać ciężki czołg, który teraz spudłował, próbował y, ustrzelić. Zwróćcie uwagę, Bloody Angel ma jeszcze dziewięćset dziesięć H P, czyli full. Udało się mm, dorwać artylerię. Y, Ósmy frag, zostały dwa ciężkie czołgi na niego. Jeśli uda się ich trzymać y, na maksymalnym view range'u, będzie po problemie. Tygrys dwójka trochę za nim jeździ, bo już był przy kapie i zrezygnował. No proszę, ale szczęście. W zasadzie jest teraz osaczony, ponieważ tutaj jest Tygrys dwójka, a na linii zero jest Tygrys jedynka, który też pudłuje. W końcu komuś udało mu się zadać, zadać obrażenia. Potrzeba jeszcze dwóch strzałów, żeby go wykończyć, ale on kończy reload i pewnie łatwo skóry nie odda. Tygrys pierwszy znowu buduje, co dziwne, bo ma bardzo celną armatę. Być może Bloody Angel porusza się w taki sposób, że on nie jest w stanie nic wykombinować. Jest pestka od Tygrysa, to jest charakterystyczne w amerykańskich czołgach, czyli poszedł Amorak. Zwróćcie uwagę, jak przytomnie gra. Spokojnie poczekał, aż dojedzie znów do boku, który jest w stanie przebić.
Three minutes left.
I Tygrys dwójka jest praktycznie bezbronny. Jeszcze rozwalił mu Amoraka, także mm, poszło szybciej niż zakładał, szczególnie że mógł się wystrzelać z amunicji. No i zostaje Tygrys pierwszy, ja przyspieszę reload i zobaczymy, co wykombinuje Bloody Angel, żeby dorwać jeszcze tego jednego tygrysa. Generalnie zawsze ma się apetyt na więcej przy takich bitwach, to już dziewiąty frag, także prawdopodobnie uda się zrobić medal pula. Jest pierwszy strzał, drugi, trzeci, tygrys jedynka od przodu nie jest już żadnym problemem, jeśli chodzi o przebicie. Zwróćcie uwagę, zostało mu dziesięć pestek, jest to jeden z tych niewielu czołgów World of Tanks, któremu potrafią się w bitwie skończyć pestki. Jest kolejny strzał, jest kolejny, jest kolejny i dziesiąty frag. Jesteśmy, jesteśmy już w garażu, zobaczmy, co udało się zdziałać. Oczywiście M K nie mogło być inaczej. Brutal, mm, ekspert od wybuchów i ogień skuteczny. Z medali epickich, medal pula za dziesięć fragów i koło banowa, ponieważ został sam na sześciu. Obrońca, duży kaliber, czołgista, snajper i specjalista. Zobaczmy, jeśli chodzi o szczegóły, jeśli chodzi o damage. Zrobił ponad trzy razy lepszy wynik damage'u niż kolejny z jego drużyny. A jeśli chodzi o szczegóły, to oddał pięćdziesiąt cztery strzały, z czego czterdzieści dziewięć trafiło, a czterdzieści pięć spenetrowało, co nam dało, tak jak mówiłem, sześć tysięcy pięćset jedenaście damage'u, tysiąc pięćset dwadzieścia cztery z dystansu większego niż trzysta metrów. No Bulldog nie jest snajperem, także nieraz z magazynku można trzy cztery pestki przestrzelić na większą odległość. Uszkodził dziesięć pojazdów i zniszczył dziesięć pojazdów. Grabres Premium zarobił trzydzieści pięć tysięcy siedemset dwadzieścia trzy i exp podstawowy dwa tysiące sto dziewięćdziesiąt cztery. Taka to była bitwa. Komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie. To zarąbiście motywuje, pomaga w rozwoju kanału. I do następnego odcinka. Pozdrawiam, Bany.